W jakie role się wcielasz, żeby być silny, akceptowany, wystarczający? Kogo udajesz? Przed kim udajesz? Nie szkoda ci życia na bycie tym, kim nie jesteś? Ja wiem, że zbudowałeś swoją wersję siebie, takiego jak chcesz, żeby cię postrzegali inni, bo tak cię nauczyło społeczeństwo, rodzice, system, internet, który trenduje w wizerunek jakości, standardu. Ale to wszystko jest śmieć, jeden wielki. To wszystko jest właśnie standardowe, standaryzowane, to wszystko jest bez wyrazu, to wszystko jest takie same. Wszystkie kobiety zaczynają wyglądać tak samo, wszyscy faceci zaczynają wyglądać tak samo. Gdzie jest twój indywidualizm? Gdzie jest twoje prawdziwe ja, to co chcesz wyrazić z serca? To, co kipi w twojej duszy, to, co stłumiłeś przez lata. Gdzie to jest? Co jest pod warstwami tego mułu i tych śmieci, które ci nawkładano do głowy, że powinieneś być jakiś.